Za oknem wiosna, coraz lepsza pogoda, a my nadal siedzimy w domu i wszystko wskazuje na to, że jeszcze trochę posiedzimy, a hashtag zostań w domu będzie jak najbardziej aktualny przez długie tygodnie. Domyślam się, że początkowe informacje o tym, że będzie kwarantanna i wszyscy mamy zamknąć się w domach, u wielu osób po prostu wywołało takie pozytywne uczucie, że wow, nareszcie mam tyle czasu, żeby na przykład poczytać, poodpoczywać, pograć w grę, nadrobić wszystkie te nowe, fajne podobno seriale, które poleciały. A teraz po jakimś czasie czujecie się już mocno przytłoczeni tym wszystkim, nie macie ochoty na nic nowego i po prostu nudzicie się. Ja to bardzo dobrze rozumiem. I pomyślałam sobie, że może to jest dobry czas nie na nadrabianie nowości, tylko właśnie na e, zaprzyjaźnienie się z takimi produkcjami, na które czasu zawsze brakowało, które od dawna są znane, macie je gdzieś tam zawsze na swojej liście, ale prawdopodobnie na samym dole, bo to są takie must-watche, takie wiecie, że każdy musi przeczytać trylogię, więc każdy musi obejrzeć na przykład Rodzinę Soprano, ale nigdy nie było momentu, żeby tak naprawdę się wciągnąć w tą fabułę, a ilość sezonów i odcinków po prostu przeraża. Ten czas może się idealnie nadać do nadrobienia tego typu produkcji, szczególnie że one są nie dość, że fajne, to jeszcze dają takie poczucie bezpieczeństwa, bo jeżeli ogląda się coś z sezonu na sezon, jeżeli się możemy bliżej zaprzyjaźnić, zakumplować z głównymi bohaterami, to trochę się czujemy tak powiedzmy mniej osamotnieni, mniej e, zdezorientowani w całej tej sytuacji. Podobno e, psychologowie, terapeuci e, sugerują, że warto sobie jakoś zorganizować czas, tak żeby mieć na przykład stały e, grafik całego dnia, więc ja proponuję, żebyście sobie w ten grafik właśnie wkomponowali taką długaśną, wartościową produkcję serialową, której na przykład, nie wiem, dwa, trzy odcinki będziecie sobie oglądać przez najbliższe dni. I jeszcze jedno, zanim przejdę już do konkretnych tytułów. O tych serialach już u nas było sporo na kanale. To nie są jakieś zaskakujące produkcje, to są produkcje, o których po prostu dawno nie wspominaliśmy. I w związku z tym wiele osób, które na przykład do nas dołączyły w ciągu ostatnich pięciu lat, może się nie załapało na jakieś fajne materiały na ich temat, w związku z czym teraz przypominamy. Rodzina Soprano. Naszą listę otwiera absolutny klasyk klasyków i serial, który niezmiennie jest u mnie w czołówce najlepszych seriali, jakie widziałam kiedykolwiek w życiu, czyli po prostu Rodzina Soprano od H B O. Jest to nie tylko jedna z tych produkcji, które zmieniły serial jako gatunek, ale też taka, która wytrzymała próbę czasu i nadal wydaje się świeża i współczesna. Stworzony przez Davida Chase'a serial o bossie mafii z New Jersey zadebiutował w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym dziewiątym roku i doczekał się sześciu sezonów, co dało łącznie osiemdziesiąt sześć odcinków i mogę Was zapewnić, że żaden nie jest słaby. Oglądanie Sopranosów po raz pierwszy to przygoda, której każdemu, kto się na to zdecyduje, zazdroszczę.
Mad Men. Są takie seriale, w których na pozór nic się nie dzieje, ale kiedy już się wciągniemy w fabułę, to nie jesteśmy w stanie się oderwać od tej produkcji ani na chwilę. Taki jest właśnie mistrzowski Mad Men, czyli serial, który nie tylko opowiada o narodzinach współczesnej branży reklamowej w U S A, ale również przenosi widzów w czasy rewolucji obyczajowej przełomu lat pięćdziesiątych i sześćdziesiątych dwudziestego wieku. Emitowany przez stację A M C od dwa tysiące siódmego do dwa tysiące piętnastego roku serial był drugim po Breaking Bad hitem tej stacji. Zdobył szesnaście nagród Emmy i pięć Złotych Globów i był pierwszym serialem telewizji kablowej nagrodzonym Emmy dla najlepszego serialu dramatycznego. Łącznie powstało siedem sezonów i dziewięćdziesiąt dwa odcinki. Battlestar Galactica. Nasza lista nie byłaby kompletna bez absolutnego klasyka z gatunku science fiction, czyli kultowego już dzisiaj Battlestar Galactica. Musicie jednak pamiętać, że nie chodzi o oryginalny serial, ale jego część emitowaną w latach dwa tysiące siódmym do dwa tysiące dziewiątego i wyprodukowaną przez Ronalda D. Moore'a. Łącznie powstały cztery sezony liczące aż siedemdziesiąt sześć odcinków, więc sporo oglądania, ale nie martwcie się, ta historia wciąga tak, że zanim się zorientujecie, dojdziecie do finału. Serial chwalony jest nie tylko za samą historię czy bohaterów, ale za podejmowanie trudnych tematów, a także nawiązania społeczno-polityczne i filozoficzno-religijne. The Office. Oczywiście nie samymi poważnymi tematami człowiek żyje, dlatego musieliśmy mieć na naszej liście jakąś przynajmniej jedną komedię i y, musiałam wybrać tą właśnie, ponieważ uważam, że jest to najlepsze, co w tym gatunku w ostatnich latach powstało i mówię oczywiście o The Office. Oczywiście tutaj pewnie odezwą się fani Przyjaciół, że herezja. No trudno, będzie najwyraźniej niepopularna opinia, ale uważam, że amerykańskie The Office to arcydzieło, mimo nawet słabszych ostatnich serii. Co ważne, The Office ma dwie wersje, oryginalną brytyjską z Rickiem Gervaisem w roli wkurzającego szefa, tej powstały tylko dwa sezony, oraz amerykańską ze Steve'em Carellem, która była emitowana w latach dwa tysiące piątym do dwa tysiące trzynastego i której powstało dziewięć sezonów i dwieście jeden odcinków. A jak już obejrzycie całość, to sobie potem z rozpędu włączcie Parks and Recreation od tych samych twórców i też nie pożałujecie. Sześć stóp pod ziemią. Jeżeli kiedykolwiek trafiliście na jakąkolwiek listę najlepszych serialowych zakończeń, to prawdopodobnie na tej liście było Six Feet Under od Alana Balla. Ta obyczajowa tragikomedia o śmierci do dziś stanowi wzór dla wszystkich, którzy cenią sobie śmiech przez łzy. Nakręcony przez H B O Six Feet Under opowiada o nietypowej rodzinie Fisherów prowadzących dom pogrzebowy i na co dzień mierzących się ze stratą innych ludzi. Poznajemy ich w chwili, kiedy sami muszą poradzić sobie ze stratą męża i ojca rodziny, a także obserwujemy w różnych krytycznych momentach aż po fenomenalny finał. Całość ma pięć sezonów i sześćdziesiąt trzy odcinki i naprawdę warto czekać do końca.
Lost, Zagubieni. Kryterium doboru seriali na naszą listę było jedno, chodziło o seriale przełomowe, w związku z czym no, nie mogło zabraknąć Lost. Choć serial J J Abramsa i Damona Lindelofa miał swoje lepsze i gorsze momenty, a od trzeciego sezonu sukcesywnie ubywało mu widzów, wyznaczył kierunek wielu współczesnych produkcji telewizyjnych i do dzisiaj wymieniany jest jednym tchem obok najlepszych seriali wczesnych lat dwutysięcznych. Lost to tak zwany serial tajemnicy opowiadający o grupie ocalałych z katastrofy samolotu pasażerskiego, który rozbił się na bezludnej wyspie. Początkowo jest to przede wszystkim thriller przygodowy, z czasem przybywa elementów supernaturalnych i mitologicznych. Całość ma sześć sezonów i sto dwadzieścia jeden odcinków. The Wire, czyli Prawo ulicy. Są takie seriale, które wiemy, że musimy obejrzeć, jesteśmy tego pewni, chcemy je obejrzeć, ale ciągle jakoś się nie składa i zawsze przekładamy je na później. Myślę, że bardzo wiele osób ma tak dokładnie z The Wire. Wiem, że nie jest to serial łatwy. Pierwszy odcinek wrzuca widza w sam środek dziwnego świata, który rządzi się swoimi prawami. Nie ma jasnej ekspozycji, więc można łatwo się zniechęcić i po prostu serial wyłączyć. Ale jeżeli zaciśniecie zęby i przebrniecie przez pierwszy odcinek, obiecuję, że potem nie będziecie w stanie się oderwać od telewizora. The Wire to niezwykle realistyczna opowieść o ulicach Baltimore, opowiedziana przez Davida Simona z reporterską szczerością, zamknięta w sześćdziesięciu odcinkach podzielonych na pięć sezonów. Gra o Tron. Na koniec ten serial, którego prawdopodobnie nikt się nie spodziewał, a jednak zdecydowaliśmy się go e, przypomnieć i zachęcić Was do oglądania, bo to, że ostatnie odcinki były no, legendarnie już słabe, wcale nie oznacza, że całość była zła. Gdyby tak miało być, to musiałabym usunąć z listy na przykład Lost, a jednak ludzie wybaczyli mu kiepski finał. Czas wybaczyć też Grze o Tron i pogodzić się z faktem, że choć nie było idealnie, ten serial przez osiem sezonów miał swoje wielkie momenty, a także z sezonu na sezon był coraz lepiej kręcony, dzięki czemu trzy ostatnie serie robią ogromne wrażenie. Wiem, że wciąż są tacy, którzy G O T nie widzieli, bo na przykład nie chcieli dać się porwać masowej histerii. Dzisiaj, kiedy emocje już opadły, możecie więc śmiało odpalać. Przed Wami aż siedemdziesiąt trzy odcinki. Tyle jeśli chodzi o naszą listę. Jak mówiłam, to nie są nowości, to są bardzo oczywiste tytuły, ale jak pokazuje doświadczenie, te najbardziej oczywiste rzeczy są najmniej oczywiste, bo po prostu często o nich zapominamy. Oczywiście zachęcam Was do tego, żebyście podpowiadali w komentarzach inne seriale, które warto by było nadrobić w taki sposób. Tylko pamiętajcie, chodzi o seriale już zakończone, takie, żeby sobie można było włączyć, po prostu obejrzeć od pierwszego do ostatniego odcinka. Ja na przykład jeszcze myślę o Halt and Catch Fire, tylko że w tym momencie nie bardzo jest gdzie ten serial legalnie w Polsce obejrzeć.
Z, no, z tego powodu akurat bardzo, bardzo ubolewam, ale jeżeli macie choćby na D V D, to dajcie mu szansę, bo warto. Tyle, e, jeśli chodzi o ten dzisiejszy odcinek. E, oczywiście trzymajcie się zdrowo, myjcie ręce i zostańcie w domu. A jeżeli podobał Wam się ten odcinek, to koniecznie zostawcie lajka, subujcie nasz kanał, wpadajcie też na nasze media społecznościowe, czyli Facebooka, Instagrama i Twittera i widzimy się w S R J.